Na początku tego przesłania chciałbym poprosić nas o chwilę autorefleksji. I to mówię dosłownie autorefleksji. Nie chcę odpowiedzi na to pytanie. Chcę, żeby każdy sobie odpowiedział sam. Czy był taki czas w twoim życiu, kiedy Bóg wydawał się dużo bliższy niż dzisiaj? Kiedy czytanie słowa, modlitwa były takie proste? Kiedy widziałeś, jak rzeczywistość się zmienia, bo się modliłeś. Nie mogłeś doczekać się spotkania w kościele, zapraszałeś innych, dzieliłeś się Ewangelią, modliłeś się o ludzi na ulicy. A dzisiaj wciąż wierzysz, wciąż chodzisz do kościoła, ale utraciłeś pasję, zapał. Wciąż tli się ogień, ale minimalnie przygasł. Coś miałeś, ale czujesz, jakbyś to utracił. Psalmista w psalmie 42, wersety 4, 5 mówi: oto łzy są mi chlebem za dnia oraz nocą, bo pytają mnie co dzień, no to gdzie ten twój Bóg? Tak, pamiętam i ze łzami wspominam te chwile, kiedy w wielkim tłumie chadzałem do domu Bożego, a lud świętował radośnie i wyrażał swą wdzięczność. Jak to się dzieje, że kiedyś byłem blisko Boga, a już nie dzisiaj? Czuję, że coś miałeś, ale to straciłeś. I dzisiaj chcę ci powiedzieć, odzyskaj to. A jeśli nie wiesz, o czym mówię, to myślę, że po dzisiejszym kazaniu chciałbym pomóc ci to zdobyć. Bo to coś zmienia życie. W objawieniu Jana, w trzecim rozdziale, pierwsze wersety to jest opis listu do zborów w Sardes. Może, jeżeli ktoś ma Biblię, to już może zacząć otwierać. Sardes w starożytności było stolicą Lidii, potężnego państwa w Azji Mniejszej, na terenie dzisiejszej Turcji. Lidia była bogatym państwem, bardzo dobrze wykorzystała swoje położenie, które było na skrzyżowaniu szlaków handlowych. Po prostu było wielkie bogactwo. I wiadomo, stolica była perłą w koronie. W Sardes mieszkał król Krezus, od którego wzięło się określenie ludzi ekstrawagancko bogatych. Nie bez przyczyny od niego się to wzięło. Gościu naprawdę pozłacał wszystko.
Ale po podbiciu przez Persów, później w drugą stronę przez Aleksandra Wielkiego i po jakimś czasie przez Rzymian, miasto straciło na znaczeniu. Dalej były piękne fasady. Dalej były wspaniałe budynki i miasto wyglądało jak z bajki. Ale w rzeczywistości było tylko zaściankiem. Dlatego Jezus w wersecie pierwszym określa: nosisz imię głoszące, że żyjesz, ale jesteś umarły. I chciałbym przeczytać Objawienie Jana, 3 rozdział, pierwsze 4 wersety. Do anioła kościoła w Sardes napisz: oto, co mówi ten, który ma 7 duchów Bożych oraz 7 gwiazd. Wiem o twoich czynach. Nosisz imię głoszące, że żyjesz, ale ty jesteś martwy. Obudź się. Wzmocnij to, co jeszcze pozostało i bliskie jest śmierci. Nie stwierdziłem bowiem, aby twoje czyny były doskonałe przed moim Bogiem. Przypomnij więc sobie, w jaki sposób przyjąłeś to, co usłyszałeś. Strzeż tego i opamiętaj się. Bo jeśli przestaniesz być czujny, przyjdę jak złodziej, nawet nie zauważysz, o której godzinie cię zaskoczę. Lecz masz w Sardes kilka osób, które nie splamiły swoich szat, będą chodzić ze mną w bieli, dlatego że są godne. Często uważamy się za lepszych chrześcijan od innych, bo chodzimy do kościoła zielonoświątkowego, a nie do rzymskokatolickiego. Na zewnątrz wyglądamy na duchowo zajętych. Robimy różne rzeczy. Ba, nawet śpiewamy, podnosimy ręce. Ale to tylko na zewnątrz, bo w środku jesteśmy duchowo martwi. Albo dogorywający. Wewnątrz niczego nie ma. Pustka, odklejenie. Wydajemy się innym tak mocniej duchowo, tak pełni namaszczenia, aż w rzeczywistości czujemy, że coś straciliśmy, zagubiliśmy i rodzi to przygnębienie, chęć odosobnienia, a może doprowadzić do duchowej depresji. I nawiązując do kazania pastora z ubiegłego tygodnia, zachęcam do odtworzenia, jeżeli kogoś nie było albo nie pamięta. Dzieło Chrystusa jest wystarczające, ale nasza praca bardzo często nie jest wystarczająca. I to się nazywa właśnie nominalne chrześcijaństwo. Masz imię, że żyjesz, ale jesteś umarły. Wracając do Sardes. Starożytne miasta greckie miały charakterystyczny plan zagospodarowania, były zakładane Jedna z dzielnic, pierwsza, najważniejsza dzielnica, była zakładana na wzgórzu. Ona była często otoczona murami, tam siedzibę miał władca, tam były świątynie. Nazywa się to Akropol. I Akropol to jest chyba nazwa najsłynniejszego. Najsłynniejszy Akropol to jest ten w Atenach. Znamy wszyscy z pocztówek o Grecji. Ale Akropol był w różnych miastach. Podobne funkcje na terenach ruskich miał Kreml, a na terenach Słowiańszczyzny Zachodniej grody. Też były na tej samej zasadzie budowane. I Sardes miał Akropol. Piękny, wspaniały, położony na zboczu góry Tmolus, około 2000 metrów nad poziomem morza, otoczony korytem rzeki, do tego mury obronne, no wydawał się nie do podbicia. I faktycznie był niepodbity, aż do 549 roku przed Chrystusem. Miasto było oblegane przez Persów, Medopersów, i żołnierze atakowali raz za razem, szturmowali, ale każdy szturm był odpierany. Był rozbijany w pył. I któregoś razu znowu żołnierze perscy czekali na kolejny atak, na kolejny szturm i nagle spadł na nich hełm grecki. Okazało się, że strażnik zasnął. I tak mu się głowa mignęła, że hełm spadł na drugą stronę muru. Żołnierze wspięli się na mur, zdobyli miasto, dlatego, że strażnicy poczuli się komfortowo, bezpiecznie i zasnęli. Miałeś coś wspaniałego, ale utraciłeś to, bo rozproszyłeś się, dałeś się ponieść prądowi, duchowo zasnąłeś. Obudź się, wzmocnij to, co jeszcze pozostało. Bardzo często utrata tego czegoś w naszym życiu to nie jest kwestia chwili. O, stało się, straciłem, zgubiłem kluczyki. Nie. To często efekt wielu momentów, w których podejmujemy niewłaściwe decyzje. A dzisiaj sobie odpuszczę. Jestem zajęty, zmęczony, rozdrażniony, mnóstwo zajęcia pozalekcyjne dzieci, praca, inne rozpraszacze. I to wszystko powoduje, że żywa relacja z Bogiem powoli umiera.
I dzisiaj chciałbym powiedzieć o trzech krokach, które pomogą rozbudzić ten żar na nowo. Albo po prostu rozpalić go po raz pierwszy w życiu. Żar żywej relacji z Bogiem. I w zasadzie wszystkie te trzy słowa są zawarte w trzecim wersecie, ale jest to słowo przypominaj, skończ z tym i utrzymaj to. Trzy rzeczy. Przypominaj. Przypomnij więc sobie, w jaki sposób przyjąłeś to, co usłyszałeś. Dosłownie w Grece użyty tu jest czas teraźniejszy, nieskończony. Czyli to nie chodzi, że przypomnij sobie i zapomnij znowu, tylko przypominaj sobie. Nie zapominaj. Niech to ci nie wypada z głowy. Utrzymaj to. A co takiego mam sobie przypominać? Może moment, kiedy oddałeś swoje życie Bogu po raz pierwszy. Może jakąś konferencję albo nabożeństwo, kiedy w specjalny sposób Bóg ciebie dotknął. Może przypomnij sobie swoje życie bez Chrystusa i to, co On zrobił dla ciebie. Jakie uczucia towarzyszyły ci bez Niego, a jaka radość i ulga towarzyszyły twojemu nawróceniu. Ja nie chcę nigdy zapomnieć, jak skacowany, prawdopodobnie jeszcze pijany, sięgałem po wodę w akademiku i nagle usłyszałem głos: sercem skruszonym nie wzgardzę. Jak wtedy padłem na kolana, jak zalałem się łzami, pokutowałem. Jaka towarzyszyła temu ulga. Nie chcę tego zapomnieć, bo to mi pozwala pamiętać, jak wielki jest mój Bóg. Przypominaj sobie, jak On ciebie dotknął. Jak być może uzdrowił twoje ciało. Jak uwolnił cię z nałogu. Jak przemienił sposób myślenia. Nadał sens twojemu życiu. Nadał znaczenie, nadzieję, radość. Przypominaj to sobie. Po drugie, skończ z tym. W wersecie drugim jest napisane: nie stwierdziłem bowiem, aby twoje czyny były doskonałe przed moim Bogiem. A w trzecim wersecie jest wezwanie do opamiętania się. Wyznaj to. Cudowne w chrześcijaństwie jest to, że wierzymy, że Bóg nie stoi nad człowiekiem tylko po to, aby go osądzać i karać.
Nie czeka z batem, aby wypędzić z człowieka na wieczne potępienie. Wierzymy w Boga, który kocha człowieka. Kocha człowieka tak bardzo, że poświęcił absolutnie wszystko, tylko po to, żeby wyratować, żeby zbawić ciebie i mnie. Każdego człowieka. Dlatego nie musimy się bać, że utracimy twarz przed Bogiem. Człowieka możesz oszukać, osobę obok możesz oszukać, ale nie Boga. Bóg wie wszystko. Nie musisz bać się osądzania z wyższością, że o jak mogłeś to zrobić. Nie musisz się bać wyrzutów sumienia. Bóg czeka, jak ojciec syna marnotrawnego, z otwartymi ramionami, z szatą, z sandałami i pierścieniem. On chce przywrócić waszą relację. A to, co musimy zrobić my, bo my musimy zrobić jakąś pracę, to wyznać to, co złe i poprosić o wybaczenie. I odwrócić się od tego. I czasem będzie to wymagało zakończyć pewne sprawy z innymi ludźmi. Możesz potrzebować zerwać relacje, możesz stracić biznes, możesz potrzebować kogoś przeprosić, może potrzebujesz komuś wybaczyć. I jest to ciężkie. Jest to ciężka praca, ale warto. I trzecią rzeczą jest utrzymaj to. Przypomnij więc sobie, w jaki sposób przyjąłeś to, co usłyszałeś, strzeż tego i opamiętaj się. Strzeż tego to greckie słowo tereo. Dbać o coś z uwagą. Troszczyć się o coś. Strzec, metafora, utrzymać kogoś w takim stanie, w jakim się znajduje. Obserwować. Kiedy masz coś cennego, troszczysz się o to w szczególny sposób. Wiecie, mam starego Nissana, pobijany, jeździ się jakoś. <laughs> I jest, ale często zostawiam go otwartego, no bo kto by takiego grata chciał? 20 parę lat, nie wygląda, nie jest to jakieś super auto. Ale gdybym miał Mustanga, to bym opłacał parking strzeżony i zamontował dodatkowe alarmy. Wiecie, kiedy masz coś cennego, to o to dbasz. Tego strzeżesz jak oka w głowie.
Przypomnij sobie to, co straciłeś, odzyskaj to i trzymaj mocno. Tak powinniśmy traktować nasze zbawienie. Tak powinniśmy traktować naszą relację z Bogiem. I kończąc, chciałbym jeszcze jedną myśl rzucić. W czwartym wersecie trzeciego rozdziału Apokalipsy jest napisane, że masz w Sardes kilka osób, które nie splamiły swoich szat. Będą chodzić ze mną w bieli, dlatego że są godne. I czasem człowiek, który coś ma, coś otrzymał albo coś dokonał, ma takie myśli, że jest w tym wszystkim sam. Jest wyjątkowy. I to nie chodzi o tą wyjątkowość taką, że się chwalę, że on nikt nie jest taki jak ja. Tylko że inni tego nie widzą. Jak to możliwe? I na przykład podobnie miał Eliasz. Kiedy po wielkim przejawie Bożej mocy na Karmelu, kiedy Bóg zrzucił ogień, aby pochłonął ofiarę. Uciekł później na pustynię i jęczy przed Bogiem. To nie ma sensu. Służę Ci wiernie i jestem sam. Jak mu Bóg odpowiada? Nie jesteś sam. Jest jeszcze 500 proroków, którzy nie pokłonili się bałwanom. A może jesteś jak Dawid? Młody chłopak miał dość bluźnierstw wielkiego przeciwnika. Naprawdę to był chłopaczek. Kilkanaście lat. W pojedynkę, sam jeden, wyrusza na wielkiego wojownika odzianego w zbroję, z potężnym mieczem, z włóczniami. A on ma tylko patyk, kij pasterski, procę i parę kamyków, które wyjął dopiero co ze strumienia. I ten chłopaczek zapowiada temu wielkiemu wojownikowi, odetnę ci głowę, mimo że nawet nie ma miecza. I wiecie co? I robi to. Pokonuje Goliata, a za nim idzie cała armia i kończy zwycięstwo. Bo przykład jednego chłopaka wystarcza na to, żeby poruszyć cały naród. A może jak Estera. Widzisz, że twój naród umiera i wiesz, że jak coś nie zrobisz, koniec.
Podejmujesz lekkomyślną decyzję z punktu widzenia prawa. Wychodzisz przed króla niepytana, ale wiesz, że jeżeli czegoś nie zrobisz, cały naród zginie. I może dzisiaj jesteś tym właśnie jedynym w pracy, jedynym w szkole, jedynym w rodzinie i może w kościele. I mówisz, jestem sam w tym wszystkim. Ach, dlaczego? Dzisiaj chcę ci powiedzieć, nie poddawaj się. Wiedz, że Bogu wystarczy twoja postawa gotowości, aby przemienić całą tą twoją okolicę. Obudź się, wzmocnij to, co jeszcze pozostało i bliskie jest śmierci. Obudź się, który śpisz. Powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Przypomnij sobie to, co być może straciłeś. Albo zobacz, czego możesz doświadczyć, kiedy stoisz blisko wielkiego Boga. Przypomnij sobie, zakończ z tym, co przeszkadza i utrzymaj tą relację z Bogiem.